Widać, bo teraz za tamten panel lata.
No, muszę sobie herbatę czyścić.
Więc tak, witamy serdecznie. Ponownie Agatos na instalacji w domu klienta oczywiście. Mamy tutaj wkładzik Lucy szesnaście, producenta polskiego Kratek w formie panoramy. Pokażemy go, potem pokażemy całość. Będzie to pierwsze palenie. Muszę sobie pomóc na chwilkę, więc przypauzujemy. Tak, więc płomień ruszył. Rozpalamy ogólnie, jeśli taka możliwość, rozpalamy od góry, bo dlaczego? Na poszyciu górnym wkładu mamy płytę deflekcyjną. Stalowy element, który jest w tej części. Czym szybciej on się nagrzeje, zrobi różnicę gazów, która będzie około stu stopni. W tym momencie zacznie nam kominek ładnie ciągnąć. Pierwsze palenia w ogóle w kominku nowym mogą nas zniechęcić, ponieważ komin jest zimny, niewygrzany, wilgotny. Ogień, który będzie się rozgrzewał w urządzeniu, będzie nam definitywnie wytrącał bardzo dużo pary, która będzie przepychana do komina i pod wpływem swojego ciężaru mogą powstawać cofnięcia gazów i kominek nam nieraz przydymi, przybrudzi. Pierwsze rozpalenie urządzenia powinniśmy ogólnie uchylać sobie odrobinkę drzwi. Pokażę tutaj. Zamknięcie całkowite, ponieważ na razie ciąg jest tak słaby, że urządzenie ssanie z rury, która wychodzi na zewnątrz z powietrzem, no jest po prostu upośledzone i może mu tego powietrza brakować. W związku z tym musimy te drzwi na pół centymetra uchylić. Ja je teraz uchyliłem. Większa ilość powietrza wchodzi, no i musimy dać chwileczkę naszemu wkładowi, żeby mógł się rozgrzać. Także paliwo się rozpala. My sobie czekamy. W tym czasie dodatkowo parę słów. Urządzenie wykonane we wnęce z dwoma wylotami górnymi i jednym zaciągiem. Tutaj część techniczna jest troszeczkę podedykowana warunkami, jakie panowały, żeby można było to urządzenie zamontować. Wkład dość obszerny, dość duży. Dedykowany załadunek jednorazowy jest bodajże pięć i pół kilo. Musimy pamiętać o tym, że to są urządzenia nowej generacji, które spalają w formie eko. Jest dopalanie gazów wtórnych na tylnej ścianie. Do wkładu nakładamy w pierwszej formie, załóżmy w granicach pięciu kilogramów paliwa. Jeżeli wkład się rozgrzeje, potem już nakładamy połowę mniejsze racje i powolutku urządzenie sobie spala. Paliwo ma się palić wolnym ogniem, przy płonącym takim, że tak powiem, tańczącym ogniu. Wtedy mamy to spalanie po prostu dość oszczędne, radość z ognia i ciepło, które wkład ma emitować, będzie podawał.
Mamy tutaj takie tajemne przejście, skorzystam sobie z tego miejsca, w którym zainstalowaliśmy z tyłu zegarek. Zegarek pokazuje nam temperaturę po lewej stronie właściwą, która jest w czapie, czyli jest to powietrze, którym będziemy oddychać, powietrze, które jest zagrzewane i temperaturę, którą żeśmy ustawili zadaną osiemdziesiąt dziewięć. Jest on po to, żeby nas nauczył, w którym momencie ten kominek przymykać. Przy mniej więcej temperaturze dziewięćdziesięciu stopni w naszej komorze wkład będzie miał około trzystu pięćdziesięciu stopni i osiąga temperaturę pracy nominalnej. W tym momencie spala ekonomicznie i dostajemy ciepło, które przewidział producent. Oczywiście w urządzeniach powietrznych, jeżeli przesadzimy, to urządzenie, które ma szesnaście kilowatów, może dać tych kilowatów nawet czterdzieści, tylko wiąże się to ze stratą paliwa, no i z nadmiernym eksploatowaniem urządzenia. Wracamy do naszego urządzenia. Paliwo już, można powiedzieć, ładnie się rozpaliło. Cześć Zbóju, mamy tu kolegę, który przyszedł nam pomóc rozpalać. Właśnie się przytula. <laughs> Pierwszy aktor. Pierwszy aktor wpakował się na kolana. Teraz możemy powoli sobie przymknąć drzwi i urządzenie już powinno pracować ładnie na powietrzu, które idzie z podwórka, ponieważ już powstał w jakimś tam procencie ciąg właściwy. Gdybyśmy zauważyli, że w komorze zaczyna nam kręcić się dym biały i zaczyna się go zbierać coraz więcej, a ogień przygasa, to znaczy, że to jest jeszcze nie ten moment, jeszcze możemy na tą chwileczkę, na te pół centymetra te drzwi uchylić, żeby tego powietrza dopuścić. Kiedy złapie odpowiednią temperaturę kominek i kiedy ciąg prawidłowy powstanie, wtedy urządzenie zacznie już ładnie pracować. Musimy pamiętać, że w domu, który jest wyposażony w rekuperację i mamy oczywiście w zimie drzwi, okna, wszystko pozamykane, rekuperator pracuje. W momencie rozpalania, kiedy sobie uchylamy te drzwi, żeby ustawienie rekuperatora zrobić to w taki sposób, żeby nie było podciśnienia, ponieważ rekuperator może wtedy powodować, że kominek będzie nam przydymiał. Także trzeba sobie to ładnie sprzęgnąć w tym momencie, kiedy rozpalamy. Potem jak już drzwi wkładu są zamknięte, to ustawienia rekuperatora nie mają znaczenia. No, kominek bardzo ładnie widać ciągnie. Jest w tej chwili otworzony praktycznie na całą szerokość. Tą jedną rączką przymykamy powietrze do dopływu do spalania i, i do powietrze do, do dopływu gazów wtórnych. Na tylnej ścianie już widać, jak zaczyna się skraplać woda, e, ponieważ wszystko jest świeże, zimne. No i komin jest niewygrzany, więc wilgoć, która w nim jest, też będzie schodziła z gazami ciężkimi na dół i będzie się pokazywać w naszym wkładzie.
Zaraz zobaczymy, czy drgnęła temperatura na termometrze, który jest umieszczony z tyłu. Było tam przedtem piętnaście stopni czy szesnaście. Na chwilę obecną mamy dwadzieścia osiem, czyli widać, że temperatura reaguje. Pamiętajmy, żeby pracę kominka naszego tak sobie wyćwiczyć, żebyśmy starali się nie przekraczać w tej komorze cieplnej stu stopni. Oczywiście przy procesie wygrzewania urządzenia, e, przygotowywania go do pracy, e, możemy zrobić kilka paleń, gdzie na początku na temperaturze takiej załóżmy do osiemdziesięciu do dziewięćdziesięciu stopni możemy sobie popracować po dwie. Mam tutaj rywalizację dźwiękową. E, Natomiast jedno palenie możemy tą temperaturę podciągnąć nawet do stu dwudziestu stopni, żeby urządzenie się wyśmierdziało, wygrzało, ponieważ jest impregnowane różnymi olejami. To już po pierwszej godzinie palenia będziemy ten smród odczuwać. Jest to taki niebieskawy dymek piekący w oczy. Najlepiej to zrobić przed malowaniem mieszkania i po prostu wygrzać to urządzonko, niech ono sobie popracuje nawet dwie trzy godziny. Wyśmierdzi się, następne palenie tego smrodu już będzie o wiele mniej i kolejne prawdopodobnie już nie będzie wcale. Także, także tak to mniej więcej wygląda. Urządzenie pracuje bardzo ładnie. Myślę, że powiedziałem wszystko, co powinienem. Z reguły na dolnym elemencie wlotu powietrza w prawym rogu instalujemy naszą malutką wizytóweczkę z numerem. Jeżeli byłby potrzebny serwis, przegląd urządzenia, jakieś pytania, to zawsze prosimy, żeby dzwonić do nas, nie pokątnie gdzieś do firmy, która jest na danym terenie na przykład, bo no my znamy urządzenie, wiemy, jak było zrobione, prowadzimy historię zdjęć podczas montażu i każde pytanie, które będzie zadane przez klienta, na pewno uzyska odpowiedź. Ciepło pozdrawiam, Agathos Kominki.